Witajcie moi drodzy. W tym filmiku pokażę, jak dostać się do lasu Otchłani, czyli do rejonów na wschód od cmentarnej równiny. To jest właśnie ten teren tutaj. Oczywiście dotrzemy również do mapki, która nam ten teren odblokuje. To właśnie jest to miejsce, w którym teraz stoję. Mapa Otchłań. W głębi wąwozu rozciąga się gęsty las, do którego nie dociera nawet światło słoneczne. Miejsce to znane jest jako sanktuarium mędrca Midry, a wstęp do niego został zakazany przez rogatych przybyszy. No cóż, zapraszam. Wyruszymy z miejsca łaski plac przy głównej bramie, czyli z miejsca, gdzie walczyliśmy ze złotym hipopotamem na początku donżonu cienia, czyli zamku Mesmera. Ja tutaj odblokowałem pierwszy skrót, pójdziemy właśnie sobie tędy, żeby było szybciej. W każdym razie do tego rejonu i tak będziecie musieli dotrzeć, aby po prostu progresować ten zamek. Teraz idziemy tutaj na prawo i tutaj będzie taka drabinka, dzięki której będziemy mogli zjechać na dół i odblokować właśnie następny rejon. Zjeżdżamy na sam dół, będzie tutaj pomieszczenie z obrazem i o ile mnie pamięć nie myli, to tutaj jest iluzoryczna ściana, ale głowy nie dam, czy na pewno tak jest. W każdym razie, jeśli tak, no to uderzcie sobie i się albo przerolujcie przez tą ścianę. Schodzimy teraz jeszcze niżej, aż dotrzemy do trumny, czyli znowu do eldenowskiego środka transportu. Oczywiście do niej wchodzimy i dostaniemy się do rejonu poniżej. No i jesteśmy teraz w nowym rejonie. Zaraz mamy obok miejsce łaski. Tutaj ma miejsce walka z koksownikami. I jest to miejsce łaski zamkowy wodopój. My ruszamy jednak dalej w stronę wodospadu, aby odblokować kolejne miejsca łaski i dotrzeć do następnych rejonów poniżej.
Tu mamy kolejny punkt łaski, górny bieg rzeki Pustelników. Ruszamy dalej, uważając, aby nie spaść i się nie zabić. Tutaj będzie spora grupa tych irytujących much, ale olewamy je i lecimy dalej, aby zejść jeszcze niżej. Przy okazji zgarniemy tutaj nową pieczęć do inkantacji i jest to pieczęć suchego liścia, która wzmacnia inkantację Miquelli. No i ruszamy dalej, skacząc po półeczkach coraz niżej. Docieramy do pierwszego wodospadu, musimy się dostać do tych rejonów właśnie jeszcze niżej. Tutaj mamy półeczki wystające ze skały i po nich właśnie zeskoczymy sobie na sam dół. Tutaj teraz na tym poziomie, na którym jesteśmy, ma miejsce walka z dwoma hipopotamami. Tutaj właśnie na tym jeziorku można dzięki temu zdobyć sobie kolejne odłamki ostrodrzewa, a my w każdym razie musimy udać się jeszcze niżej i idziemy na te kolejne skalne półki.
Zeskakujemy na sam dół i tuż obok jest wejście do nowych katakumb. I są to katakumby ciemnego światła. Same katakumby są naprawdę bardzo proste, cały czas chodzi się w dół, no nie sposób się tutaj zgubić, więc raczej nie ma sensu, abym pokazywał całą tą drogę. Możecie sobie spokojnie pozwiedzać ten rejon. Po prostu cały czas idziecie w dół. No i na samym końcu katakumb mamy niespodzianka, walkę z bossem. Sam boss jest dość prosty, ale używa summonów i potrafi po prostu całą tą armię przyzwać. Używa też ataków świętych, więc warto się zaopatrzyć w jakąś odporność na obrażenia święte. W każdym razie musimy go tutaj oczywiście pokonać. Bossem jest Jori, starszy inkwizytor. Nie posiada raczej zbyt dużej obrony, więc myślę, że ciężką bronią by można go było zabić jeszcze szybciej niż ja to zrobiłem tutaj. Atakuje tylko świętymi inkantacjami, teleportuje się oczywiście, od nas ucieka, no i przyzywa te swoje summony. Ten wielki przebrany szlachcic boskiej skóry potrafi naprawdę mocno przywalić, więc lepiej się odsunąć i uleczyć i spokojnie wykończyć głównego bossa. No i mamy zaskoczenie, bo katakumby się tutaj nie kończą. Mamy za to nowe miejsce łaski i możemy udać się na dalsze tereny. Możemy teraz ruszyć w kierunku lasu Otchłani.
Wiadomości zostawione przez twórców sugerują, że będzie tutaj bardzo niebezpiecznie. Docieramy do wejścia do lasu Otchłani. Mamy zaraz pierwsze miejsce łaski. I z leśnego szlaku możemy już zaznaczyć miejsce, gdzie mamy mapę. Drogę zagrodzi nam jeszcze NPC Ręka Szaleństwa. Musimy się z nim tylko szybko uporać. Jak można się domyśleć, jego ataki będą nagromadzały szaleństwo, więc przyda się obrona przed tym właśnie statusem. Teraz mamy już w sumie prostą drogę. Jedyne, co nam może tutaj zagrozić, to para szczurów.
No i docieramy do obelisku z mapą. No i mamy naszą mapę otchłani i możemy eksplorować całkiem nowy rejon. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego. Cześć!